Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie i przetestujemy nowy Clock Mod V dwa Update i zobaczymy, co zostało w nim dodane. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie ty łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. No i tak, Telanthric po dwóch tygodniach oczekiwania dodał nowy update. I co zostało, widzowie, w nim dodane? Ja wam to po prostu powiem w skrócie. Mamy nowego crate'a, mapę jako odgrzewany kotlet i parę nowych jednostek. Tak, to tyle, na to czekaliśmy dwa tygodnie. Jestem totalnie załamany tym update'em, bo jest po prostu tragiczny. No co ja mam mówić, tragiczny. Nawet po liczbie osób widzę, że cały czas tylko ubywają ludzie zamiast przybywać. Po prostu ludziom już toilet się znudził, także w tym tygodniu no spodziewajcie się tego odcinka, no i nie wiem, czy w ogóle jeszcze jakiś będzie. Oczywiście z toileta, no bo zamierzam z FNAFa coś nagrać, widzowie, bo FNAF mi się spodobał, no toilet niestety no nudzi się, aczkolwiek wiem, że wchodzi nowa gra Telanthrica już w tym tygodniu, więc może też sobie nagramy. Może ta nowa gra Telanthrica okaże się totalnym hitem i spodoba wam się na kanale. Także oczekujcie w tym tygodniu, może jeszcze w tym toilecie tylko opening nagram, bo zbieram ciągle te Golden Gladiator Crate'y, ale dobra, zanim to jeszcze szybko mailbox, widzowie, bo chcę podziękować Spidermanowi, dzięki za tysiąc gemików. Jak oceniam update Pet Simie? osiem na dziesięć, Squid Game'owy, fajny do live'ów. Jak oceniasz update toilecie? No takie zero i pół na dziesięć. No i tutaj jesteś C G M-ką, dziękuję za tysiąc gemików, pozdro byku, łącznie trzy tysiące. No i co dzisiaj zamierzam zrobić, powiem tak, no tych crate'ów nowych nie otwieram, ale te crate'y dostajecie za wygranie tej oto mapki, są to freaky clock crate'y. W środku mamy do zdobycia taką oto legendę, takiego oto mityka i taką oto godly jednostkę. Czy godly jednostki jakoś się zmieniły albo jakieś ekskluzyw jednostki? Nie, nie zmieniły się w ogóle, wszystkie dalej biją po sto ponad trzydzieści tysięcy H P. Ej, przepraszam, nie H P, tylko damage'a. Propos jednostek, te trzy, które mówiłem, macie z crate'a, tą jednostkę macie w exclusive shopie do kupienia za osiemset robuxów, widzowie, a tą ostatnią godly jednostkę macie do zdobycia w tym oto summon unicie, już no widzowie biegnę, żeby wam pokazać. O, tutaj dokładnie jest do zdobycia zero przecinek piętnaście procent, zero przecinek zero jeden procent. I może, widzowie, może, może sobie troszkę opening zrobię w tym tygodniu jeszcze. W sumie tak mówię, że może z toileta nie będzie odcinków, ale no mam troszkę coinów, mam te Golden Gladiator Crate'y. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, prawda? Ale póki co, wbijamy na mapkę, no i testujemy te jednostki, bo mapkę doskonale znacie, te, ci co grali Clock Update. Dosłownie mapa jest jeden na jeden, nic tam nie zmienili, po prostu wrzucili starą mapę, która już była dawno, dawno temu dodana. A no tak, zapomniałem, nie mogę jednej jednostki przetestować. No dobra, to nie jest Endless Mode, tutaj wszystkich jednostek, widzowie, nie przetestujemy, muszę wrócić do lobby. Ale czy opłaca się testować legendę, widzowie? No kto w tych czasach gra jeszcze legendami? No chyba że ktoś zaczyna dopiero giereczkę, to jeszcze to rozumiem. Ale czy legenda jest fajna? Możemy sobie już na start powiedzieć. Push distance, czyli pewnie przespycha te jednostki, fajna nowa rzecz do legendy. Chyba nie widziałem żadnej legendy z tym. Damage, no trzydzieści tysięcy na sekundę tragiczny, no i range tragiczny. W sensie no jako na legendę, no są lepsze legendy. Także tego ziomka nawet nie musimy testować, sześćset dolarów za postawienie. Zamiast niego sobie dajmy, widzowie, oczywiście tą godly jednostkę summon unitsów.
Chodzi dokładnie o tego ziomeczka. No i teraz mamy cały nasz skład. Myślę, że raczej jakoś dobrze zaczniemy tę grę. Let's go, startujemy. Mapa, tak jak wam widzowie mówiłem, jest dosłownie odgrzewanym kotletem. Kto grał Clock Update, doskonale wie, jeżeli ktoś nie grał, to wygląda w sposób następujący. No wizualnie ładna, tylko no mówię, to jest odgrzewany kotlet, no wiecie co, no czekałem dwa tygodnie update. Jak zobaczyłem, że to będzie Clock Update, tak się ucieszyłem, mówię, kurczaczki, w końcu jakiś mocny update tej grze, w końcu. Bo ja dalej lubię tą grę, dalej czekam, aż ona się jakoś obudzi. Wiecie co chodzi, mi się wydaje, że ona teraz, nie wiem, w jakimś trybie uśpienia, Telantrikowi się nie chce robić update'ów, ale ona się kiedyś obudzi. Na co dostałem? No takiego klopsa, widzowie, parę jednostek, które nie są jakieś wow i dosłownie no mapę, która jest odgrzewana. Więc liczę, że Telanthric w końcu się obudzisz i dodasz jakiś przepotężny update w następnym tygodniu, albo nie wiem, za dwa tygodnie. Ja wiem, że Telanthric, widzowie, tworzy nową giereczkę, ale nie chcę nic mówić, ale nie wiem, czy ona wypali. Nie wiem, czy ona wypali w Polsce, no bo za granicą może wypalić, prawda? Bo jak w Polsce nie wypali, a Telanthric nie wróci do robienia dobrych update'ów w toilecie, to chyba będziemy się żegnali z toiletem na tym kanale, wam powiem. No i dobra, póki co postawiliśmy tego ziomeczka. Powiem tak, cooldown sekunda, pięć tysięcy damage'a, range trzydzieści, ale i health pięć tysięcy. Teraz tak, czy to respi od razu? To jest dobre pytanie. Czy on coś tu respi od razu, ale i healthy swoje? Tego nie wiem, wiem, że potrzebuje kasy, widzowie. Co ja w ogóle po... A ja godly jednostkę postawiłem, mi się pomyliło, ja miałem mityka na start postawić. Dobra, to jest godly jednostka. Okej, czyli musimy mitykę jeszcze na start postawić. Mityka sobie postawimy gdzieś tutaj, myślę, tylko sto dolarów mi dajcie, pyk, stawiamy. No i dobra, mityk prezentuje się w sposób następujący. Co ziomo robi? No ziomo normalnie schyla się, ma tu jakiś, nie wiem, sztylet, coś w tym stylu. No i niszczy kiblarzy, prawda? Niszczy kiblarzy. Ja już tu normalnie z wrażenia na start postawiłem godly jednostkę, ale godly w ogóle postawiłem czterysta dolarów. To jest o dziwo ciekawe, czterysta dolarów postawienie godly jednostki. Tanio, tanio dosyć, nie powiem, że nie. Tylko tak teraz patrzę, to wszyscy mają cooldown albo sekunda, albo pół sekundy na max tutaj upgrade'zie. No okej, no cooldowny mają średnie z tego co widzę. Cooldowny mają średnie. Dobra, ile kosztuje pierwszy upgrade? Powiedzcie mi, ile? cztery tysiące dolców pierwszy upgrade, widzowie. Te jednostki są jakieś mega dziwne. Ja wolę jednostki, które jednak, wiecie, stopniowo biją damage'a i są tanie w upgrade'ach, a nie od razu cztery tysiące, tylko na przykład, nie wiem, postawienie tysiąc, drugi, pierwszy upgrade, nie wiem, dwa tysiące, nawet nie, nawet tysiąc pięćset, drugi dwa tysiące, dwa i pół, wiecie co chodzi, tak stopniowo, a nie tak od razu cztery koła. Bo jednak nazbierać na start giereczki cztery koła to jest nie takie proste, trzeba tu Santę ulepszać. No ale jak widzicie, toalety idą coraz silniejsze już na dziesiątym wave, więc będę musiał uzbierać tą kasę. Chyba że pierw skupimy się na tej jednostce. Mystical Titan, tysiąc dolarów pierwsze ulepszenie. Dochodzi Alei Health, Range oraz Damage. Robimy to. Robimy, widzowie, drzewiec aż się obudził normalnie, drzewiec aż wstał. Kolejny upgrade dwa i pół tysiąca dolarów, tylko gdzie on respi te jednostki, bo ma Alei Healtha. Chyba że te jednostki respią się któregoś levela, aczkolwiek no już to pokazuje. Albo po prostu na Clock Evencie on nie działa, nie mam pojęcia. Ulepszamy na kolejny level, okej. Range się zwiększa, ja dalej nie widzę u niego Alei Hilta. Widzowie, o co tutaj chodzi?
Ziomek już ma niby Alei Hilt sto dwadzieścia pięć tysięcy. Czy on respi po prostu, nie wiem, coś na drodze? Tutaj czekajcie. Ja może mam coś popsute i nie widzę, poczekajcie. Może zaraz respi jakieś drzewo tutaj. No nie, chyba ewidentnie nic nie respi. Nie wiem, coś jest popsute z tą jednostką. Jeszcze poczekam, jak ulepszę ją na maksa i nic nie zrespi, to się troszeczkę załamię, powiem wam, no bo na ten update czekaliśmy, przypominam, dwa tygodnie, dodadzą jednostkę, która nie działa, no to kiepsko, kiepsko, panie Telantriku. Okej, ulepszamy go na level czwarty, let's go, cztery tysiące dwieście dolarów, robimy to. No i co, kolego, robisz? No większy damage masz, siedemdziesiąt pięć tysięcy na sekundę, fajnie, ale i health też dosyć sporo. Aczkolwiek te Alei Hilt, widzowie, nie działa. No dosłownie ta Alei Hilt nie działa. Nie wiem, czy to jest po prostu zablokowane na tej mapie, bo byłoby to zbyt mocne, czy po prostu ta jednostka jest popsuta, no ale widzowie, no jak można na jakiejś mapie Alei Hilt nie działać? Po prostu ta jednostka jest popsuta, powiedzmy sobie szczerze. Czekacie na update dwa tygodnie, po czym dodają wam jednostki, które nie działają. No nie, nie, to już wiecie co, to już jest no przesada troszeczkę moim zdaniem, troszeczkę moim zdaniem przesada i to taka mocna przesada. Bo wiecie, ja rozumiem, jakby ten update był Bóg wie jak wielki, czy wiecie, jakiś największy update historii, albo w ogóle bardzo duży choćby nawet. Ale to jest zwykły, malutki update, parę nowych jednostek i odgrzewany kotlecik, no to nic nie ma takiego wow, żeby tu popsuć, no. Aj, załamany jestem tym update'em. Dobrze, widzowie, że mi namówiliście go w F N A F T D, jednak w F N A F T D. No nowa giereczka podoba mi się, widzę, że wam też się podoba, więc ją będziemy musieli chyba nagrywać. No chyba, że tutaj toilet wróci na kurczę, grube update'y będą dodawane i będzie fajnie, poczekamy. Ja dalej wierzę w toileta, czekam, czekam i się nie poddaję. Ale póki co Mystical Titan, kolejny upgrade za siedem tysięcy, jest to ostatni upgrade i obija ziomo sto trzydzieści tysięcy damage'a, prawie tak jak każda godly jednostka i większość e- exclusive. Range sześćdziesiąt, no dosyć spoko, dosyć spoko, ale i health, który nie działa, bo jakby działało, to bym go pozytywnie ocenił, ale tak to to co? No ziomek po prostu obija, nic więcej nie robi. Ale w ogóle czekajcie, bo patrzcie to, on takie coś respi wokół siebie i patrzcie to, patrzcie to, normalnie na tym sobie latam, o co tutaj chodzi? Czemu ja la latam na tych tutaj, nie wiem jak to na coś wokół niego? Czy to jest jego Alei Hilt? Nie, no dobra, to jest niemożliwe, że to jest jego Alei Hilt, bo to byłoby totalnie bez sensu jednak moim zdaniem, bo to nawet nie pokazuje, ile to ma H P, no nie, to raczej nie jest Alei Hilt, ja już mam tu głupią teorię w głowie, ale raczej to nie jest Alei. No nic, widzowie, mamy kasę, stawiamy kolejną jednostkę, myślę, żeby tego ziomeczka tutaj postawić, bo go przestawiłem, jak widzicie. Ulepszamy za cztery tysiące i za dziewięć tysięcy tutaj dolarów, ziomeczek obija czterdzieści pięć tysięcy damage'a już, range trzydzieści pięć, czy duży? No aktualnie nie jest aż taki wielki, ale to jest mitek, to się jednak tutaj nie dziwmy. I ostatni upgrade trzynaście tysięcy dolarów kosztuje. No mityczek jak mityczek, wizualnie przynajmniej ładny jest, mam powiem, taki pan doktor normalnie. Tego nie zaprzeczę, wizualnie ziomo wygląda fajnie. Wiecie, jakaś nowa jednostka wizualna, ale no, no nic poza tym, nic poza tym pozytywnego tutaj nie widzę. Czy on jest splash? Nie jest splash, zwykły mityczek. I ulepszamy go właśnie na maksa i tak jak mówiłem, siedemdziesiąt pięć tysięcy damage'a na jedną sekundę, range czterdzieści pięć. Dobra, co teraz chcę, widzowie, postawić? Czy kolejną godly jednostkę tutaj chcę postawić? Czy kolejną godly jednostkę chcę postawić? Tym razem z summonów, o ile się nie pomyliłem. Czekajcie, nie, ten jest z summonów, tak? Ten jest z summonów.
Ten jest z Crate'a, ten jest z Crate'a. No dobra, możemy postawić. W ogóle jaki mały ziomo. Chill Clock Guy, wow, jak ty jesteś malutki, ziomeczku. Dobra, stawiamy cię, dwa tysiące siedemset. Postawmy ciebie w tym miejscu. Ej, dobra, ale kozacko ziomo wygląda. Rich, normalnie jest cały ze złota. No i ma normalnie, jak widzicie, na, na szyi Rich. Gościu, co to za wisior? Nie, dobra, wizualnie Chill Clock Guy wygląda fajnie, to mogę powiedzieć. Co ziomo robi? Widzę, że ma chill time stop, na dwadzieścia pięć sekund stopuje tutaj jednostki. Toilet slowing ma, okej. No i w sumie to tyle, w sumie to tyle tak naprawdę. Dobra, ulepszamy go, cztery tysiące dwieście, siedem tysięcy osiemset, kolejny trzynaście tysięcy, więc będziemy musieli nazbierać gotówkę. No i ziomo tak troszeczkę wygląda jak Golden Future, bym powiedział. Bo Golden Future, widzowie, też slowował. Też miał coś takiego jak Chill Time Stop. Czy to jest kopia Golden Future'a, czy mi się wydaje? Bo on też tak doskakiwał. Ej, wydaje mi się, że oni troszeczkę też zrobili kopię Golden Future'a. Tylko po prostu zmienili yy, wygląd jednostki. No sami nie powiecie, no dosłownie Golden Future jeden w jeden. I jeden w jeden ziomo ten sam. I chyba nawet taki sam damage ma? Albo bardzo, bardzo podobny. No i range ma ogromny, ale Golden Future też miał ogromny z tego, co pamiętam. Ej, dobra, ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale mapa jest po prostu odgrzewanym kotletem i wydaje mi się, że ta jednostka no jest spoko, ale dosłownie nie mieli pomysłu i skopiowali statystyki Golden Future'a, tylko zmienili model. O co tutaj chodzi dzisiaj, Telanthric? Nie wiem, może tylko mi się tak wydaje, możecie napisać w komentarzu, ale no naprawdę mi się wydaje dosłownie, że to jest kopia Golden Future'a. Ulepszamy go za dwadzieścia jeden tysięcy na ostateczny upgrade, sto trzydzieści pięć tysięcy damage, range stówka, czyli no przepotężny, chyba największy, jaki widziałem w tej grze. Toilet slowing sześćdziesiąt procent i cooldown jedna sekunda. I przetestujmy jeszcze jego chill time stopa. No tak, dosłownie działa tak samo, no jak każdy w sumie time stop. No niszczy jednostki, które tutaj są swoimi błyskami oraz stopuje czas na dwadzieścia pięć sekund. Ej, dobra, po grze muszę pamiętać, żeby porównać go do Golden Future'a. No i póki co stawiamy ostatnią jednostkę, jest to exclusive jednostka, pyk, stawiamy go tutaj. Corrupted Titan Clockman. Wizualnie też fajny, no nie powiem, wizualnie jednostki są fajne, dlatego dałem zero i pół na dziesięć, dobra, może zero przecinek sześć nawet im dam. Chociaż czy ja wiem, no z racji, że skopiowali tutaj Golden Future'a i mapę, nie, zero i pół zostaje. Tą połówkę daję tylko za wygląd postaci chyba. I z racji tego, że jest w ogóle update. Dobra, ziomek jest splash, ziomek jest splash, ma tutaj w sumie tylko damage, tak? Okej, i że bije splashowo, spoko. Dobra, dwa i pół tysiąca dolarów, a i Explosion Radius, dobra, nie zobaczyłem, Explosion Radius też mamy. dwa i pół tysiąca dolarów, cztery tysiące, sześć tysięcy. On tutaj, widzowie, jakoś tym swoim klokiem chyba obija, pa, łapę podnosi, tutaj normalnie niszczy kiblarzy. siedem i pół tysiąca dolarów, no i ostatni chyba upgrade, nie, to nie jest chyba ostatni, mi się wydaje, dwadzieścia tysięcy dolców będzie kosztował, a zobaczymy, czy to ostatni.
Przy okazji zaraz zbliżamy się do końca, zaraz będziemy mieli tu bossa. Pyk, robimy za dwadzieścia koła, tak, to był ostatni upgrade. No i dosłownie on wygląda jak yy, nie upgraded Titan Clockman, tylko Titan Clockman, dosłownie. To jest taka lepsza wersja Titan Clockmana, mi się wydaje. Ej, dobra, o co tutaj chodzi? Tylko taka Corrupted Titan Clockman w sumie. No tak, Corrupted Titan Clockman, okej, dobra. On się tak dosłownie nawet nazywa. Dobra, może przynajmniej zmienili bossa. Muszę w to wierzyć, że na pięćdziesiątym wave jest nowy boss. Jakoś nowo wyglądający boss. Trzeba w to wierzyć, chociaż widzę póki co, że Magnet Scientiści lecą, oni też byli. E, dobra, ocenimy sobie szybko jednostki. Mityk, jak mityk, zwykły, nie mam co tutaj mówić, po prostu zwykły mityk, nie będę jakoś go oceniał. Chill Clock Guy, fajna jednostka, nie powiem, że nie, ale to jest dosłownie Golden Future, tylko zmienili mu modę. No ale co ja mogę powiedzieć, fajna jednostka. Corrupted Titan Clock, zwykła jednostka, nic tu szałowego nie ma. No nie wiem, zwykła, słaby bym powiedział. Mystical Titan też fajnie wygląda, ale to też jest zwykła jednostka, która dodatkowo nie działa, chciałem powiedzieć. Bo ale i Hilt mu w ogóle nie działa. No co ja mogę powiedzieć, no zwykłe te jednostki, nie ma żadnego szału. Nie wiem, są tylko splash, jakby jeszcze nie wiem, były splash, nie wiem, slowing i tak dalej, i tak dalej, ale mają tylko jedną rzecz, albo jeden ma splasha, drugi slowing, a trzeci w ogóle niby splash spawner, który nie działa. No nie, no zwykłe jednosteczki, po prostu zwykłe jednostki, nie ma co tutaj mówić, przeciętne, przeciętne na maksa. Więc nie ma jakoś ich pozytywnie ocenić. Dobra, przy okazji czterdziesty dziewiąty wave, zaraz będziemy mieli bossa. No, zobaczymy, zobaczymy, czy bossa zmienili. Proszę, Telanthric, zaskocz mnie, powiedz, że zmieniłeś bossa na jakiegoś nowoczesnego. Bo jeżeli nie, to naprawdę cały czas podtrzymuję ocenę update'u zero i pół na dziesięć maksymalnie. Aczkolwiek, ja rozumiem, jego gra wychodzi w tym tygodniu, bardziej skupię się na nowej giereczce, okej, rozumiem. Ale no już mógł coś nowego tutaj <laughs> dodać, no jakąś minimalnie nową rzecz. Dobra, zobaczmy, błagam, chociaż niech będzie nowy boss, uwaga. Niech to mnie zaskoczy dzisiaj, bo aktualnie nic mnie tu nie zaskakuje, totalnie nic w tym update'cie mnie zaskakuje. I uwaga, czy będziemy mieli nowego bossa? Halo, jest pięćdziesiąty wave, czemu się nie respi? Czemu ja chyba przegrywam? Nie no dobra, nie przegrywam raczej. Przynajmniej miejmy taką nadzieję, że nie przegram, uwaga. Idzie Magnet Scientist Toilet trzy zero, nawet dwa takie idą ziomeczki, witam, witam cieplutko, nawet trzy ziomeczki, ty, ilu was tu jest, chłopaki? Z tyloma to ja nie wiem, czy ja wygram na pewno. I niestety, Magnet Titan Toilet. Magnet Titan Toilet, czyli jednostka, która już była, to nie jest nowy boss, to jest boss, który już był, nic nie zmienili, dosłownie tylko kopiuj wklej zrobili. No myślałem, że chociaż tym mnie zaskoczą, no ale nawet tym nie udało się ich mnie zaskoczyć. Dobra, salam tego mityka na chwilę, ulepszę sobie tego ziomka, żeby na pewno tutaj nie przegrać. Pyk, ulepszamy. No i zobaczmy, czy wygramy giereczkę. Jej, ale się ucieszę, bo dostanę crate'a, którym jest tak naprawdę, no nawet nie ma altimki. <laughs> Właśnie, widzowie, czajcie, to nowy crate bez żadnej altimki, tam macie tylko godly jednostkę. Dobra, Magnet Titan Toilet. Ziomeczku, idź już do spania, dobra, idź już do spania, trzeba kończyć ten odcinek, więc idź już do spanka, proszę ja ciebie tutaj. Czy dam radę ciebie pokonać? No oczywiście, że dam radę. Let's go, pokonany, tysiąc dwieście coinów, Clan Strange, no i w sumie wracamy do lobby, bo crate'a dostaliśmy.
No nie, powiem tak, no ten update mnie w ogóle nie zachwycił, bardziej zasmucił, bym powiedział. Wbiłem tylko tego toileta dzisiaj, dosłownie jak był update też wbiłem, ale to na dwie z- minuty zobaczyć, co zostało dodane i tyle. I ja już w tym tygodniu raczej w tę grę nie wbijam, no chyba że nagrać jakiś odcinek, nie wiem, z otwierania tych coinów albo crate'ów. No i za wygranie macie free clock crate'a, z którego też się śmieję, bo macie legendę, która jest beznadziejna moim zdaniem, zwykła, przeciętna, najzwyklejsza. Mityk tak samo przeciętny, zwykły, najzwyklejszy. No i dopiero godly jednostka na jednym procencie, która jest dosyć spoko, nie powiem, że nie, bo naprawdę jest spoko tutaj jednostką do godly. To jest taki Golden Future, właśnie widzowie, mieliśmy porównać Golden Future jeszcze na zakończenie. Dobra, ale otworzę tego jednego crate'a, uwaga! Toy Clockman, yo, ale jednostka mi wyleciała. No i dobra, czekajcie, Golden, Golden Future, Golden Future, czym to się różni, powiedzcie mi? Dobra, zobaczmy sobie. Godly Slowing, Godly Slowing, damage sto trzydzieści pięć tysięcy damage'a. Dobra, sto piętnaście tysięcy damage'a, no dwadzieścia tysięcy różnicy damage'a, okej. Tylko że pamiętajcie, Golden Future jest starszy po prostu i wtedy jednostki były trochę słabsze, więc no musieli trochę zwiększyć. Slowing sześćdziesiąt procent, slowing sześćdziesiąt procent. Range do stówki, range do stówki. Cooldown sekunda, cooldown sekunda. Niczym się dosłownie ten ziomo nie różni, tylko modelem i minimalnie więcej damage'a. No dobra no, oceniony update, tak jak mówię, podtrzymuję zero i pół na dziesięć. Dużo rzeczy nie działa, dużo odgrzewanych kotletów, nic więcej. Mi się osobiście ten update nie podoba, ale ja zawsze wcho- jak wychodzi nowy, to oceniam. Ale póki co bardzo wam dziękuję za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka. No i co, do następnego, panie kolego, do zobaczyska i elu!